Cześć wszystkim miłośnikom kosmosu. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do windy na Ziemi i wysiadacie prosto w kosmosie. Brzmi jak science fiction, prawda? Cóż, ta wizja może stać się rzeczywistością szybciej, niż myślicie. Dzisiaj zagłębimy się w to, jak windy kosmiczne mogłyby zrewolucjonizować dostęp do kosmosu i czy rakiety staną się reliktem przeszłości. Zapnijcie pasy, bo czekają nas przełomowe projekty, ciekawostki z Polski i U S A oraz technologie, które mogą zmienić przyszłość. Więc czym właściwie jest winda kosmiczna? Winda kosmiczna to megastruktura przyszłości. Lina rozciągająca się od Ziemi do orbity geostacjonarnej, ponad trzydzieści pięć tysięcy kilometrów w górę, z przeciwwagą na końcu. Pojazdy zasilane elektrycznie wspinałyby się po tej linie, transportując ludzi i ładunki bez ryku rakiet. Pomysł ten po raz pierwszy zaproponował w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku Konstantin Ciołkowski, zainspirowany wieżą Eiffla i marzący o niebiańskim zamku. W Polsce naukowcy z Politechniki Warszawskiej badają dynamikę lin kosmicznych, a w U S A firma Liftport testowała prototypy wind w mikroskali. To nie teoria spiskowa, to realny kierunek badań. Dlaczego to przełomowe? Koszt wyniesienia kilograma na orbitę za pomocą rakiety? Około dwadzieścia tysięcy dolarów. Windą kosmiczną? Zaledwie dwieście dolarów, sto razy taniej. To otwiera drzwi do turystyki kosmicznej, budowy miast orbitalnych czy satelitów zbierających energię słoneczną dwadzieścia cztery na siedem. Ciekawostka, w U S A Instytut N I A C bada, jak windy mogłyby wspierać misje do asteroid, a w Polsce rozważa się ich rolę w przyszłej gospodarce kosmicznej. Wyobraźcie sobie, statek na Marsa składany w kosmosie jak klocki Lego, bez ograniczeń rakiet. Ale nie wszystko idzie jak po maśle. Lina musi być niewiarygodnie wytrzymała. Obecnie tylko nanorurki węglowe mają taki potencjał, choć produkujemy je na metry, a potrzebujemy dziesiątek tysięcy kilometrów. Dochodzą zagrożenia, kosmiczne śmieci, burze czy drgania Ziemi. Koszt budowy? Do pięćdziesięciu miliardów dolarów. Jednak w U S A Międzynarodowe Konsorcjum Windy Kosmicznej testuje modele, a japońska korporacja Obayashi chce zbudować windę do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Polski akcent. Nasi inżynierowie proponują windy hybrydowe z balonami na start. Mniej materiału, większe szanse powodzenia. Windy kosmiczne to nie bajka, to przyszłość, nad którą pracują wizjonerzy z Polski i U S A. Mogłyby zdemokratyzować kosmos, czyniąc go dostępnym nie tylko dla supermocarstw, ale i mniejszych graczy. Czy rakiety odejdą do lamusa? Jeszcze nie, ale każdy krok w badaniach przybliża nas do gwiazd. Co wy o tym myślicie? Czy windy to klucz do kolonizacji kosmosu? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i subskrybujcie Kosmiczne Innowacje. Następnym razem zgłębimy, jak sztuczna inteligencja buduje podziemne miasta.